Przed mieszkańcami Konina kolejny etap w sprawie nazwania nowych wiaduktów i rond. Specjalna komisja wytypowała 5 propozycji dla każdego obiektu. Teraz za pośrednictwem strony internetowej znajdującej się na stronie Urzędu Miejskiego można wypełnić prostą ankietę. I tak, rondo u zbiegu ulic Europejskiej, Kolskiej i Trasy Warszawskiej mogłoby nosić nazwę Anny Walentynowicz, Konińskich Ochotników 1920 roku, Praw Człowieka, Przemysła II, Teofilii Wiśniowieckiej. Wiadukt u zbiegu ulic Europejskiej, Kolskiej i Trasy Warszawskiej mógłby nosić nazwę Bronisława Geremka, Doliny Warty, Jana Karskiego, Przemysła II, Regionalistów Konińskich. Rondo na skrzyżowaniu ulicy Wyzwolenia z ulicami Zakole i 11 listopada, Anny Walentynowicz, Janiny Komornickiej, Piątka, Pokoju, Przy Młynie. Wiadukt nad torami w ciągu ulicy Wyzwolenia mógłby nosić nazwę Stulecia Praw Kobiet, Gabriela Narutowicza, Honorowych Dawców Krwi, Zachodzącego Słońca, Zgody. Rondo na skrzyżowaniu ulic Kleczewskiej i Ignacego Paderewskiego, Jacka Kuronia, Jana Nowaka-Jeziorańskiego, Ogrody, Służb Ratowniczych, Wojciecha Kilara. Natomiast rondo usytuowane w nowym przebiegu ulicy Kleczewskiej mogłoby nosić nazwę Anny Walentynowicz, Janiny Komornickiej, Juliusa Fromma, Piotra Włostowica i Praw Kobiet. Jeśli ktoś jeszcze przed oddaniem głosu chciałby otrzymać więcej informacji na temat poszczególnych kandydatur, ma taką możliwość. Wszystkie informacje o poszczególnych patronach dostępne są na stronie internetowej głosowania. Głosowanie potrwa do 27 czerwca.